Witajcie kochani. Dzisiaj skosiłem ogródek, bo już trawa była dość wysoka. Tam ptaszek znowu śpiewa. Pięknie tu śpiewają. Tulipanki urosły. Jedne i tu drugie. Tu już rosną następne liliowce. Było ich pięć, ale coś widzę, że tylko trzy są. No i takie małe przemeblowanie. Tam miałem wannę na deszczówkę, wymieniłem ją na plastikową. Tu miałem dwie wanny, trzy wanny, też wymieniłem na plastikową. Tu dojdzie jeszcze jedna. A wszystkie wanny te stalowe już czekają tutaj na kupce. Pojadą na złom. Będzie koło stówki. Tutaj psinka odpoczywa, bo porożnie to sobie leży. Zmęczony taki, tak? Zmęczony, tak? Zmęczony piesek, tak? No, no tak, psinko, tak, tak. Pokaż, pokaż tą mordunkę. Taki śliczny piesek, tak. To taki króciutki film z dzisiaj. Do następnego, kochani.